Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć. A jak powinno wyglądać porządne państwo, porządny przywódca i porządna działalność człowieka? To z Międzynarodowego Radia Białoruś. Tam ostatnio kilka razy miałem rozmowy z redaktorem Danielem Mikuskiem. To, proszę Państwa, przykład dobrego gospodarza, czyli prezydenta Łukaszenki, który no, powtarza po nas generalnie. Wielokrotnie apelowaliśmy w programach Musisz to wiedzieć o takie banalne, zdawałoby się, sprawy jak uruchomienie produkcji młotków miedzianych, których nie mamy. Jesteśmy producentem miedzi, a zagraniczne, zachodnie, Wall Street firmy sprzedają nam młotki miedziane, które na przykład każdy kierowca ciężarówki A D R-u, czyli tej cysterny, przewóz ładunków niebezpiecznych, musi mieć, bo gdy inspekcja transportu drogowego go by złapała z młotkiem stalowym, to ma gigantyczne mandaty. W zakładach pracy są potrzebne, w warsztatach mechanicznych, blacharskich, ale nie produkujemy. Z polskiej miedzi ktoś... Proszę Państwa, gdyby to był jakiś high-tech, ja rozumiem, żeby to była karta graficzna firmy Nvidia, ale to jest młotek. My nawet takich rzeczy nie robimy. O to nie dbają nasi rządzący. Dbają o bzdury, o nieistotne dla nas bzdury. My się tym pasjonujemy, a to jest nieistotne. Ważne, żeby była lokalna produkcja. No ale ludzie chyba lubią e, władzę, e, która e, prezentuje treści niemal rodem z pudelka. Ludzie lubią takich parlamentarzystów, bo zrobił sobie zdjęcie z psem ze schroniska. A, to powinien być posłem. Ludzie to lubią. No to potem się niech nie dziwią, że jest źle. Tu właśnie fragment audycji z Międzynarodowego Radia Białoruś, jak powinien wyglądać gospodarz.
Białorusi Aleksander Łukaszenka odwiedził fabrykę Legmasz w Orszy.
Мы больше половины имеем леса и все заготовлено.
Głowa państwa został poinformowany o sytuacji w przedsiębiorstwie.
Он все для э, леса должен сделать здесь.
Ostatnio wykorzystuje się go także do produkcji wyrobów specjalnych w kompleksie wojskowo-przemysłowym.
А то, что мы полигон будем делать, пиво, на и прочее, это потом.
Planowane jest dalsze poszerzanie asortymentu. Nie będziemy przecież przez cały czas pleść łapcie, musimy wytwarzać poważne produkty, zauważył Aleksander Łukaszenka.
Поэтому для этого года должен отдать Это два экземпляра одинаковых.
Legmasz od wielu lat zajmuje się produkcją towarów przeznaczonych do całkowicie pokojowych, cywilnych celów, od żeliwnych patelni i kotłów po produkty przeznaczone dla przemysłu naftowo-gazowego.
Если вы один к одному это уже на что-то можно опираться.
To między innymi stanowiło znaczący element eksportowy w pracy przedsiębiorstwa.
А то, что мы... Премьер-министр родился в космосе и не знает, что такое космос.
Aleksander Łukaszenka zażądał, aby podczas prac nad realizacją zamówień wojskowych produkcja tak pokojowych i poszukiwanych produktów nie zeszła na dalszy plan lub nie zniknęła całkowicie.
А я космонавт. А как
Podczas wizyty roboczej do Orszy prezydentowi zaprezentowano topory białoruskiej produkcji. Wcześniej szef państwa polecał dopracować produkcję takich krajowych wyrobów, aby dorównywały zagranicznym odpowiednikom. Aleksander Łukaszenko obejrzał topory i obiecał je wypróbować. Jednocześnie postawił
Proszę Państwa, możemy się z tego śmiać, że to jak to prezydent kraju jedzie do jakiegoś zakładu i mówi, że żeby produkować siekiery. Tak, na tym to polega, dokładnie na tym to polega. Tak Japonia zbudowała swój przemysł. Spotkali się tam ci z tej Jakuzy, gdy wchodziły na przykład samochody spalinowe i ustalili, musimy mieć swoje samochody spalinowe. Jak wchodziła elektronika, musimy mieć swoją elektronikę i wyznaczyli, kto ma jakie mieć zakłady i mają to robić. Jak świat potrzebuje rowerów, to my musimy mieć swoje rowery i tak dalej, i tak dalej. Na tym to polega. Młotki, to siekiery, obojętnie co, żeby tylko produkować. Te siekiery bardzo przypominają produkty znanej Fiskars firmy, tak, chyba fińskiej. Proszę Państwa, taka siekiera Fiskarsa to kosztuje kilkaset złotych. A podejrzewam, że białoruska jest w połowie tej ceny albo jeszcze niżej. Takie zakłady powinny też być w Polsce. Od wszystkiego. A my już wszystko importujemy. To z czego my żyjemy? Z długu my żyjemy. Albo e, zostały zakłady polikwidowane, e, żeby e, obce firmy, taki Fiskars na przykład mógł, mógł otworzyć fabrykę i wykorzystywać nas jako siłę roboczą, a zysk do swojej kieszeni na terytorium Polski.